Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go? Up on the housetop, click, click, click. Down through the chimney with good Saint Nick. Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go? Up on the housetop, click, click, click. Down through the chimney with good Saint Nick.
<laughs> A tu mam drugą kamerę, proszę bardzo. <laughs> Może jakieś... Witam Was razem z Bartkiem. O, tutaj styka fotki. W Kazimierzu <laughs> Dolnym. Tak, będziesz mi teraz cykał foty.
Inspekcja.
Inspekcja. Pojechaliśmy, o Boże. Pojechaliśmy tutaj tak jakby na jednodniową wycieczkę w niedzielę. Po robotach totalnych naszych. Wyjechaliśmy bardzo wcześnie rano. Znaczy wstaliśmy bardzo wcześnie rano. Wyjechaliśmy około 7. Koło 9 tu byliśmy, ale się trochę pokręciliśmy w poszukiwaniu toalety. <laughs> No i przy okazji sobie wzięliśmy kawę z cukrem cynamonowym. I to naprawdę było bardzo, bardzo dobre. <laughs> A tu mam drugą kamerę, proszę bardzo. <laughs> Może jakieś przebitki ciekawe będą. Tak. W tym wąwozie byłam parę lat temu.
Z rodzicami. Jak było ciepło. <laughs> Tak, a teraz jest mokro, błotniście. Dlatego my jesteśmy ubrani ciepło, buty w miarę przystosowane do takich wędrówek. Fajnie jest tutaj.
No super.
Co? O,
No, kurtkę mam do śmieci. No. Po sprawie.
I zepsuł kurtkę. <laughs> Fajnie jest tutaj przyjechać po paru latach i popatrzeć, bo jakoś tak dziwnie pajam miłością do Kazimierza, nie wiem, o co chodzi. Ręka mnie boli. No, to będziemy sobie jeszcze tak zwiedzać. Ogólnie to te klipy... Boże, to ptak. Ten dzisiejszy dzień otwiera dzień vlogmasowy na kanale. Jutro, czyli w poniedziałek i we wtorek raczej nie będę nagrywać, bo jest mam w pracę, to zacznę po prostu już pierwszego, ale chciałam mieć to nagrane. Myślałam, żeby było to tak jakby osobny vlog, ale jednak będzie ciekawie, jak to pojawi się we vlogmasie. No bo pracę mam, no to będą takie małe aktywności. W tym roku vlogmas będzie troszkę inny, no bo praca mam. No, praca jest jednak mimo wszystko ważniejsza. Ale będę się starała dla was cokolwiek nagrywać. No i my w tym wąwozie będziemy robić foty, więc wpadajcie na mojego Instagrama, który pojawi się tutaj albo tu. <laughs> O. Dobrze. Tak, będziemy robić foty. No i będę dla was nagrywać. Razem będziemy robić tego vlogmasa. W miarę. Mam nadzieję, że wam się będzie podobał, ponieważ ja jestem podekscytowana. <laughs> Pierwszy raz w innym domu. Pierwszy raz jak mieszkamy razem, więc to może być ciekawie. Dobra, ruszamy na foty, a odezwę się do was później. Ale my nie będziemy takimi psotnikami jak oni.
No nie. Dawaj, dasz radę.
Idę. Ty się nie da proszę.
Łażenie po tym to jest wyczyn. Jak mam być szczery. Nie?
Nie.
<laughs>
W ogóle. Ale tak
Wcale. Skos taki, że to...
nie poczułam.
O, jakaś uliczka w bok jest. Może ta glina nie jest tragiczna do łażenia, ale te liście tutaj, które są, to jest porażka. Łatwo jest się poślizgnąć. No i na taką porę jak teraz, czyli jesień, to niestety potrzebne są już trapery albo jakieś porządniejsze buty, bo w trampkach czy adidasach to nie ma sensu w ogóle tu się pojawiać. O, jakaś polana. Kawałek równiejszego terenu. No. I co powiesz, kozaku?
<laughs> Zmęczyłam się. Idziemy. Się nie spodziewała.
<laughs> A kto by się spodziewał sarny?
Ona stąd.
No zeszła z góry i sobie ten przeszła. Ale jak jest jedna, to gdzieś powinna być reszta, tak? Tylko wiesz, my żeśmy hałasowali zamiast iść, wiesz, w ciszy.
No tak, ale może lepiej, żeby na nas nie wpadły.
<laughs> No co, wąwóz mamy zaliczony, teraz schodzimy jakąś trasą na Nordic Walking.
Bo ja... To też coś jest. To też coś jest.
Tak, to jest trasa czerwona.
Ale to się nazywa.
Mamy kapliczkę.
To jest jakiś dół, po prostu.
Dół. Tu same są doły i góry.
Ja kojarzę, że z tatą, znaczy z rodzicami ogólnie, jeździliśmy tędy samochodem. Przyjechaliśmy normalnie. Bo wiesz, no droga jest, tak?
No obstawiam, że na pewno można, wiesz, autem zjechać, tak?
I więc zamiast iść, to postanowiliśmy przyjechać autem.
Wiesz, opcja jakaś jest.
No.
Można jechać, tak? Na razie to przynajmniej jest przyjemnie. <clears throat> Nie trzeba się wspinać, tylko się schodzi w dół.
Tylko nie schodzi. Ale no dosłownie sarna nam przed chwilą zbiegła z góry i przeszła sobie na drugą stronę, weszła na górę i sobie tam szła dalej. Więc fajnie.
A my byliśmy ciut, ciut.
No.
<laughs> Tak jakby z jednej strony na drugą się przeszło.
A tak se przeszła, tak tu, tu, lewo na prawo.
Tam w tamtym miejscu.
Nie widać tego skosu, ale jest dość spory. Nie wiem, ile będzie miał stopni, ale przyjemnie jest. Po co szanować zieleń i miejsca, które można pozwiedzać, pochodzić.
No przecież w tym wąwozie, no to tak jak ci mówiłam, jest zakaz psucia cokolwiek w glinie i tak dalej.
A są tak.
A są napisane serduszka, wyznawanie miłości i tego typu. Ale nagrywaj mnie.
Albo jakieś dziwne symbole, co?
<laughs> Nagrywaj mnie.
No przecież nagrywam ciebie i siebie.
No więc no są poniszczone, tak, ta glina. No ale cóż.
To jest na rower. <laughs> To błot, o kurde.
Chłopie!
Ślisko.
Nie, są tu koła, przepraszam bardzo.
No bo na krosach jeździli.
Ale to jest większy rozstaw. Tu i tu. To samochody.
Albo traktor. No ale w sumie autem fajnie by było się tu przebić.
Samochody.
Nie wchodź, bo się wyjebiesz. Dobra.
To jest idealny teren.
Schodzimy, będzie nagrane jak się wypierdzielę. Liście w tym nie pomagają. W szczególności, że tu jest od cholery błota.
I butelek.
Bo to jak to swoją już drogą.
Wziąłeś plecak?
Nie, zostawiłem w aucie.
No strzelam, nie mam picia.
A co, nie wziąłeś wody?
Nie! <laughs> Zostawiłam w aucie, myślałam, że wziąłeś plecak.
No tak, będę targał termos, Nestea, wodę swoją.
No tak. Filiżankę wziąć.
Dobra, my już jesteśmy w samym Kazimierzu,
I idziemy na ruiny zamku.
które są nad nami.
Tak, tam są. Zapłaciliśmy 15 zł za parking na cały dzień.
No.
Więc mamy spoko, mamy blisko do rynku.
W samym centrum siedzimy, więc jest luzik dla nas.
Więc jest po prostu wygodniej. Tak.
Możemy wszędzie połazić.
O, a tam mamy górę Trzech Krzyży.
Tak.
O, i proszę bardzo, mamy załatwione.
Jesteśmy, no dokładnie, wiesz, jesteśmy w samym centrum, masz.
<laughs>
Tam idą państwo.
A i tam mamy spacer i normalnie gdzieś tam.
I idziesz sobie na górę, co nie? To co? Na zamek.
No zamek najpierw.
Idziemy.
Tutaj mamy.
Dzięki temu, że stanęliśmy sobie tutaj, samochód mamy za nami.
Dziękuję. Nie, proszę.
No to tak jak powiedziałem, mamy wszędzie blisko. I na rynek, i na Górę Trzech Krzyży, i wszędzie gdzie się da.
Jezu. <laughs> Znowu wdrapywa.
No, my już na zamku. Wstęp. Normalny bilet, dyszka, czyli dwie dychy za nas. Obojga. Oboje.
Taki dół. <laughs> Ale taki plus, że nie ma ludzi, bo w czasie wakacji no to jest sporo ludzi.
Tak, miejsca dużo.
Tam możemy. Chodź, idziemy na dół.
Dobra, idziemy na dół. Miejsca dużo, można się zaparkować gdzie się chce.
Można fajne foty zrobić.
Foty też porobimy. Tak. Dobra, idziemy, uważaj na nogi, bo wysokie stopnie.
Idę.
O, nie wiem gdzie jesteśmy. Nie było napisane, ale jesteśmy w środku. Sufit cieknie. <laughs> Bo jest brak sufitu. O, można zejść niżej.
O, a tam co?
Nie wiem, idę zobaczyć. Zabieram.
Jeszcze na jakieś piwnice?
Tak, do katakumb. Tylko zejdź sobie tutaj, wiesz, po tych schodkach, co są. No, nawet widać. Nie wiem, co tam miało być. Za dużo nie widać. No ale...
Ale oczywiście jesteśmy świadkami zepsucia całego wszystkiego.
Tak. Wyznania miłości są wszędzie.
Tam są tunele?
Być może.
Tak, widzę tutaj.
Czekaj.
Tak, tam jest dziura normalnie. Wiesz, zasłony żeby nie chodzili ludzie.
O. Ty, tu stąd ciepło bije.
<laughs> Jestem za niska. To trochę mojego wzrostu.
Ja muszę się schylać, bo w łeb dostanę. O.
<laughs> Jak się to zrobić?
Jakie mam to do ramion? Nie wiem, gdzie my jesteśmy, szczerze mówiąc. Teraz wspinaczka, bo wysokie stopnie. No i lepiej to chodzić między schodami. Piękny zoom na tyłek. <laughs> Ładny tyłek to można nagrywać. No, my żeśmy wyszli. Czekaj, ja idę tutaj zobaczyć.
Po drugiej stronie jesteśmy.
O, jesteśmy na górze. Idzie Dziarska. Męczące te wspinaczki.
O, jakie fotki.
No i tam żeśmy byli.
No wyszliśmy.
I widoczek przez okno. O! Ile hajsu! <laughs> Patrzcie.
No.
Jest złotówa. A tam jeszcze więcej.
Tam widzę 50.
Euro widzę. Na pewno. Funty są. No, kasy jak kasy. Sporo.
No, tam jest złotówka.
Pewnie coś na zasadzie studni życzeń tu jest.
No, coś takiego. No, ale ja w to nie wierzę. Nie będę marnować swoich pieniędzy.
Nie? Nie będzie.
Ale no, styknąć mi fotkę.
Tutaj?
Mhm.
No dobra, to cykamy. Dobra, my już żeśmy zwiedzili ruiny zamku. Tak jak widzieliście, kilka fotek porobionych, później je dostaniecie. Może będą jako przebitki w filmie. A teraz idziemy w stronę wieży. O, nie potrafię trzymać tego aparatu jeszcze.
Musisz zejść.
Co?
Bo musisz zejść.
Tak, i się patrzę na co innego.
No.
Czekaj.
Teraz idę na wieżę.
Idziemy na wieżę. Idziemy na wieżę. Ja nie wierzę, że idziemy na wieżę, tak?
No, tak. Nie wiem, czy ja byłam na tej wieży. Kojarzy mi się, że nie weszłam na... <laughs> Zaraz spróbuję, ale trochę się cykam. Że tak to uda. Bo mam lęk wysokości.
Już mamy pierwszy strach. A my właśnie wchodzimy na wieżę. Dajesz sobie radę?
Nie wiem. Na razie daję.
Trochę przed nami schodów jest. Już pokonana. O, tutaj jak widzicie
Lęk wysokości.
byli żołnierze, którzy bronili i obserwowali wszystko. Jak istnieje żyły jeszcze zamki, tak? Się zmachałem. No to wszyscy bronili. Tutaj właśnie wchodzimy do takiej okiennicy.
Za pleksą trochę zniszczoną, tam mamy ruiny zamku, a to cały Kazimierz Dolny. Sapie jak parowóz, ale jest dobrze. Już jesteśmy. Ostatnie schody i jesteśmy na górze. To co, pani? Plan działania.
No idziemy na rynek.
Wieża za nami. Jak się czujesz po wieży?
Zmęczona, ale przypomniało mi się, że jednak na niej byłam. <laughs> Parę lat temu.
Tak? Strach był.
Był taki sam jak wtedy. No.
<laughs> Nic się nie zmieniło?
Nie. <laughs> Nadal. Znaczy schodzenie jest łatwiejsze, ale wchodzenie, no to widzisz te wszystkie, no, cały to spadek. To wtedy jest ciężko.
Rozumiem.
No.
No, tam żeśmy byli. A teraz idziemy na ryneczek.
Tak, popatrzcie.
Dobra.
Dobra, spróbuję dla was coś nagrać bez trzęsienia się ręki. Właśnie wyjechaliśmy z Kazimierza. Jest 12:54. No bo już nie ma nic ciekawego.
Zwiedziliśmy wszystko.
Zwiedziliśmy wszystko, co nas interesowało. Nie weszliśmy jedynie na te... jak to się nazywa?
Góra Trzech Krzyży.
O właśnie, ale no... Trzy krzyże i góra i tyle. Widoczki, a widoczki już mieliśmy z wieży i z zamku.
Z wieży. Na pewno były lepsze niż z tej góry.
No. No i teraz jedziemy do Puław, do jednej restauracji, którą znaleźliśmy, by coś zjeść. Bo tutaj, no tak trochę drogo.
No ceny zabójcze są, szczerze mówiąc.
Ale no to...
Bez grubego portfela nie przyjeżdżać. <laughs>
<laughs> No ale no to miasto jest... Jakby to powiedzieć, Boże. No. Kurde, brakuje mi słowa.
Miasto ładne, ale to jest sezonówka.
Nie, w sensie chodzi mi... Nie, chodzi mi o turystyczne, o miasto turystyczne, więc...
No turystyczne, no na sezon letni, nastawiony głównie.
Tak.
Wszystko co było, takie apteki, nie apteki zostało polikwidowane, jak się dowiedzieliśmy.
Tak, od jednej pani.
No trzeba uważać Na ludzi, tak, no bo się kręcą i zaczepiają i o pieniądze proszą się, więc trzeba pilnować swoich rzeczy, dobytku.
Tak. Osoby, które były właśnie w Kazimierzu, to wiedzą, o kim mówimy. Bo to każde osoby, które znają mieszkają w Kazimierzu albo były, to po prostu uciekały.
Miały styczność.
Tak, mieli styczność po prostu z tym. My mieliśmy kurde z dwa, no z trzy razy, no wszystkie.
Z trzy razy.
Z trzy razy. Oczywiście jedno słowo pod nosem było powiedziane, co Bartek usłyszał, ja nie usłyszałam.
O, to masz prom na siłę.
O, bardzo, bardzo pro. No ale już trudno, wyjeżdżamy i jedziemy coś zjeść, bo ja głodna jestem. <laughs>
Jest trochę miejsc ciekawych do zwiedzenia, tak, no w szczególności te ruiny, tak, ta wieża. Połazić sobie po prostu po rynku. No mała miejscowość po prostu turystyczna, no, nastawiona głównie na lato i tyle. Po prostu przejechać, zobaczyć i jechać dalej. Bo żeby zostać tutaj na dłużej, to może coś w lecie jest lepiej, tak, coś więcej się dzieje, a tak to poza tym to nic ciekawego nie ma głównie, tak.
No. My już jesteśmy po obiedzie. Byliśmy na obiedzie w Puławach, w, jak to się nazywało? Central Park Bistro.
Jakoś tak.
I u kucharek czy coś takiego. I naprawdę.
Bistro u kucharek, coś, dwie nazwy to ma.
Tak. I naprawdę mega polecamy, bo jedzonko było dobre.
Mega dobre.
Mega, mega dobre. <laughs> Wzięliśmy, czekaj, ja wzięłam żeberka.
Ty wziąłeś żeberka, Jack Daniels to było napisane. Ja obstawiam, że to było w marynacie jakiejś tego typu, po prostu leżało sobie. A ja wziąłem szarpaną wołowinę z jakimiś tam serami. Do tego były frytki jeszcze tam zrobione, co nie, jednej drugiej.
No i na spółkę wzięliśmy dzbanek lemoniady. To była też bardzo dobra.
No.
Mi smakowała. Była tak fajnie cytrynowa. Było czuć tą cytrynę. No a teraz jedziemy, czekaj, gdzie my jedziemy? W ten most?
Na most wiszący
Nad Świdrem?
nad Świdrem.
Nad Świdrem. Znaleźliśmy na Google, więc jesteśmy ciekawi, jak to wygląda. Jest godzina 14:46 i już się zaczyna robić ciemno, więc.
Mamy godzinę do dojazdu.
No, 50 minut. Więc pewnie już będzie ciemno. Więc Gucio zobaczycie.
No zobaczymy, tak?
<laughs>
Co będzie się Jak dojedziemy. Kierunek dom, co będzie dalej, się okaże.
To się okaże.
Dojechaliśmy, słabo nas widać. To jest zaspana księżniczka. <laughs>
A nie spałam.
Nie wcale.
No nie, wszystko słyszałam.
<laughs>
No chyba, że chrapałam, to znaczy, że mi się przyśniło.
No trochę chrapałaś.
No to mi się przyśniło.
Czekaj, wsadzę sobie kluczyki. O, zapaliłaś światło. Chyba jedna osoba miała chodzić po tym moście, z tego co mi się wydaje.
Nie? Nie chcecie to Nie?
Co?
Nie.
No powiem ci, że ja się cykam. <laughs>
A ja nie. <laughs> Idę sobie, ale się nie trzymam.
Ja się cykam mimo wszystko. Czego trzęsiesz?
Ej, panie, ej!
<laughs> Ja cię zostawiam.
Nie ma chuj. Ja się
Kładka fajna, co? Kładka fajna, tylko szkoda, że chuja widać. <laughs>
No.
Efekt jest!
<laughs> Jak to jest?
Masz telefon? Nie.
Mam.
Masz? No zapal latarkę, to przynajmniej.
Mam.
<clears throat>
Ej, panie.
O, teraz nas widać. <laughs> No. Śpioszek. No. Kładka jest za nami, przed nami. Już ją przeszliśmy.
Uuu.
Ładna.